Śniadanie mistrzów.
Wyobraźcie sobie, że przyniosłem dzisiaj do studia specjalny rekwizyt.
O Jesus, ja wiedziałem, że on to zrobi.
Momencik. Ale ja... Otóż e, chłopaki, przyniosłem naprawdę bardzo poważny rekwizyt, bardzo wstydliwy i można go nawet nazwać intymnym, jeżeli chodzi o chłopaków, że tak powiem, naszej, naszej tuszy. Uwaga, chłopaki, przyniosłem wagę.
Jeszcze już...
Powiem wam tak, najwredniejsza waga na świecie. Z- zawsze doważa, dlatego chciałbym, e, żebyśmy panowie może zważyli tu oficjalnie Ryszarda Kalisza, żeby nie było niedomówień, bo się różne rzeczy mówi na twój temat. Ile, ile ważysz oficjalnie?
No zważmy się, nie wiem.
Tak?
No dobra, to je jedziemy, no pewnie, że
Ważymy się? No,
Dobra.
tak, no miejmy to za sobą.
no, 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 no dobra, poczekajcie, no dobra, to ja pierwszy może, żeby, żeby nie było.
Dobra.
Nie, nie, no już. Dobrze.
Cholera, w butach, w butach, w butach to tak, to, to, to tak nie bardzo, czekaj.
No będzie zawsze więcej, oczywiście, że tak.
No i od razu wam mówię, na nią się staje, trzeba poczekać, latają takie kreseczki. Chryste Panie.
Ile?
No, mów!
sto pięć?
Jezus, słuchajcie, kurde, utyłem.
sto pięć?
Mam sto trzy i siedem, mam error nawet wysy...
Ile? No mówiłem, ja na sto pięć.
<laughs>
Wy, wy, wyskoczyło. Rysiek, ja, ja, ty jak myślisz, ile wyjdzie?
Amator.
No ja nie wiem, zobaczymy.
Tu dobrze widać? Tak? Tu dobra, okej. Dobra, poczekaj, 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 nie, poczekaj, niech się wyzeruje, momencik.
sto osiemdziesiąt osiem wyszło.
Poczekaj, nie, jeszcze nie, bo zepsułeś wagę, czekaj, po, po, poczekaj sekundę.
To moja waga, poczekajcie.
Dobra, te, teraz wchodź, zero zero, dobra, czekamy.
O, zero zero.
Kreseczki latają, Ryszard Kalisz waży, proszę państwa, dokładnie, o, w mordę, sto trzydzieści dziewięć kilo prawie.
sto trzydzieści osiem. Jakie dziewięć? sto trzydzieści osiem przecinek osiem.
sto trzydzieści i osiem, sto trzydzieści osiem i osiem, oto, dobra, Puzon.
Trochę więcej będzie, poczekaj.
Ale ty wiesz, że ja, ja kiedyś ważyłem sto trzydzieści sześć i sześć, no naprawdę.
No dlatego ja, ja muszę, ze, ja muszę zeszczupleć, no.
Czekaj, Puzon. sto dwadzieścia osiem i osiem, dobra, a teraz Mariusz, chodź tu, Mariuszek.
<laughs>
Słuchajcie, no, no przyznam się wam, zaniżyłem, ja sto cztery i pół, naprawdę, ale przy was już się, już się czuję bardzo luźno.
Ale
No uwaga.
A teraz Mariuszek, chłopaki, zobaczymy ile mężczyzny, no musisz wejść, no.
ile mężczyzny jest w Mariuszu?
Zobaczymy ile, ile, ile mężczyzny jest z Mariuszu, U, zobaczmy. Pamiętacie sto procent duszy. Jezus Maria, sześćdziesiąt pięć i osiem.
To połowa. Ale szczerze powiem, myślałem, że, że jestem cięższy.
Dla ciebie w tym studiu. Chłopaki, no, no naprawdę.
A ja myślałem, że jestem lżejszy.
Śniadanie mistrzów.